Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na sernik na zimno, bez pieczenia, bardzo pomarańczowo-mandarynkowy. Witam Was, moi drodzy widzowie. Dzisiaj zapraszam Was na sernik na zimno. Będzie on z mandarynkami, z galaretką. Potrzebujemy mandarynki, pomarańcze, dokładnie sok z pomarańczy, jedna, dwie pomarańcze, zależy ile tego soku chcecie. Ja mam dzisiaj takie dosyć suche te pomarańcze, więc wykorzystam dwie. Cztery galaretki, smak pomarańczowy, pół kilo sera, ser z wiadereczka albo w kostkach, jaki wolicie. Jeśli używacie w kostce, oczywiście musicie zmielić wcześniej dwa razy. Oraz dzisiaj użyjemy śmietanę. Śmietana trzydzieści sześć procent, pięćset mililitrów. Dwie galaretki zalewam szklanką gorącej wody. Mieszam do rozpuszczenia się cukru. Galaretkę przelałam do silikonowego naczynia, wkładam do lodówki do stężenia. Następnie będę kroiła w kostkę. Galaretek możecie dodać z połowy pomarańczy sok. Przemieszam. Wtedy galaretka będzie bardziej zdrowa, bo będzie sokiem pomarańczowym. I wkładam do lodówki do stężenia. Podczas gdy galaretka nam się tężeje, biorę się za obieranie mandarynek. Galaretka już mi się stężała. Podczas właśnie tężenia galaretki obrałam sobie już mandarynki. Wyjmuję galaretkę i kroję w kostkę. Stężałą galaretkę kroję w kostkę. Pokrojoną galaretkę wkładam do lodówki. Robimy następne galaretki. Dwie galaretki zalewamy szklanką gorącej wody. Mieszamy do rozpuszczenia się cukru. Do rozpuszczonych galaretek dodaję sok z pomarańczy. Tutaj dałam sok z jednej całej pomarańczy. Teraz czekamy tylko, żeby nam galaretka przestygła i będziemy dodawać do sera. Zaraz już Wam wszystko pokazuję. Zacznę od śmietany. Do miski wlewamy pięćset mililitrów śmietany, najlepiej trzydzieści sześć procent i będziemy ją miksować. Śmietanę musicie mieć zimną, najlepiej. Nawet jak na chwilę ją włożycie do zamrażarki. Naprawdę musi być zimna, mocno schłodzona. Następnie będę miksować, musimy ją ubić.
Na małych obrotach, później będę zwiększać. Śmietanę mam już ubitą. Dodaję ser. Pół kilo sera. I będę miksowała już teraz śmietanę razem z serem. Nie dodaję cukru. Cukier, który jest w galaretkach, w zupełności nam wystarczy. Miksuję. Ser ze śmietaną już mam zmiksowany. Dodaję przestudzone galaretki razem z tym sokiem z pomarańczy. Pachnie cudownie. Możecie dodawać po trochu, miksować albo wszystko wlać, jak Wam wygodnie. Na małych obrotach. Masę serową już mam zmiksowaną, dobrze. Następnie będę dodawała mandarynki i galaretki. Do masy serowej wsypuję mandarynki. Teraz już nie miksujemy, tylko wszystko za pomocą łyżki wymieszamy. Następnie dodaję galaretki i też mieszamy. Wszystko dokładnie mieszamy, delikatnie za pomocą łyżki, a następnie przelewamy do foremki. Ja dzisiaj użyję foremki silikonowej, ale możecie na zwykłej blaszce też zrobić taki sernik. Przelewam całość. Zobaczcie, już całą masę serową z mandarynkami, z galaretkami przelałam. Teraz taką foremkę wkładamy do lodówki do stężenia. Zostało mi tu w misce trochę jeszcze tego sera z mandarynką i galaretką, więc postanowiłam przełożyć je trochę do pucharków. I też włożę do lodówki i schłodzę, żeby się ładnie stężało. Dzieci na pewno w takich pucharkach będą bardzo zadowolone z takiego serniczka w pucharku. Sernik na zimno w pucharkach przyozdobiłam jeszcze mandarynką i wkładam do lodówki do stężenia. Sernik już stężał. Możecie delikatnie za pomocą noża powolutku odkroić, albo zobaczcie, odchodzi. Kładziemy na to talerz albo jakąś deseczkę i przekładamy sernik. Przekroję i pokażę Wam, jak wygląda w środku.
Tak się prezentuje sernik na zimno. Zobaczcie. W środku ma pełno galaretek i mandarynki. Sernik jest bardzo smaczny. Kochani, jeśli spodobał Wam się przepis, pamiętajcie o subskrypcji, dajcie łapkę do góry, udostępnijcie film. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka. Ja idę już robić kawę do tego sernika, bo zaraz go całego zjem bez kawy. <laughs> Do zobaczenia, kochani. Cześć, pa!